Widzieliście to? Zimowa pogoda? Jest. Śnieg? Oczywiście, że jest. Mróz? Musicie mi uwierzyć na słowo, jest. I oprócz tego wszystkiego co mamy? Simsona. Simson oczywiście, że z nami jest. Czyli co dzisiaj robimy? Czyli dzisiaj zaczynamy zimowy sezon, ponieważ mamy już taką, no powiedzmy, że zimową aurę. Zima się zrobiła, zima do mnie, jak widzicie, zawitała, więc stwierdziłem, że musimy zrobić jakąś przejażdżkę zimową, przejażdżkę po śniegu. No, zimową to jeszcze nie, bo teoretycznie to mamy jesień według kalendarza. Ale robimy taką śnieżną przejażdżkę Simsonem, ponieważ Simsonem jeszcze po śniegu nie latałem. Także dzisiaj takie pierwsze testy Simsona na śniegu. No wiadomo, że go miałem w zeszłym roku, ale nie było śniegu, bo go kupiłem na wiosnę, no to już śniegu nie było. A dzisiaj się nadarzyła okazja, napadało śniegu, więc trzeba to zrobić, ponieważ może być tak, że jutro już tego śniegu może nie być. Mimo że utrzymuje się u mnie teraz jest, nie wiem, no z minus 5, minus 6 stopni, no to wiecie, jutro różnie może być, może się wszystko stopić, więc trzeba to po prostu nagrać, trzeba to zrobić, trzeba przetestować, jak ten Simson chodzi po śniegu. No komarkiem jeździłem, to znaczy no, ogarem 205 jeździłem, zielonym komarem nie jeździłem. Aha, widzieliście to? <laughs> Kurwa. Nie. Tak się tworzy YouTube'ownie. O Jezu. Co to się kurwa stanęło? Simson ożył, Matko Bosko. Matko Bosko, Simson ożył. Chuj. Żeby drugi raz nie pierdolnął. Ej, no bo leci. Co jest kurwa? Dobra, teraz już Simson chyba się nie obali, mam nadzieję. I o czym to gadaliśmy? Bo już teraz zapomniałem. Aha, komarem zielonym nie latałem. I chyba zielonym po śniegu nie będziemy latać, ponieważ jest on w za dobrym stanie. Troszkę mi go szkoda na śnieg, ale jak tak sobie myślę, to chyba i tak nim pojeździmy po śniegu. Ale dzisiaj zajmiemy się Simsonem. Simson nawet nie był w sumie odpalany, tutaj go przyprowadziłem. Tutaj go z garażu przyprowadziłem, żeby go nie odpalać, już stoi no od ostatniej jazdy, czyli nie wiem ile, no kurde, ze 3-4 tygodnie już na pewno stoi nieodpalany. Jak nie odpali, no to wiadomo, <laughs> będzie niestety lipa, ale kurde, mam nadzieję, miejmy nadzieję, że odpali sobie gdzieś tutaj go po śniegu potestujemy. Fajnie jakby było tak z minus 20 albo z 30, była taka twarda gleba, to by się latało. Ale dobra, zaraz to wszystko, o tym wszystkim sobie pogadamy, nie będę was tutaj teraz tym zanudzać. Przypominam wam tylko, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie subskrypcje, strzelajcie łapki w górę, no i komentujcie. I jeżeli ten film wam się spodoba, chcielibyście kolejną część takiej zimowej jazdy, oczywiście nie mówię, że Simsonem, może to być nawet zimowa jazda Neosem albo Komarkiem, no czymkolwiek, to dawajcie łapki w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie 150 łapek w górę, no to przy kolejnej najbliższej okazji, jak tylko będzie śnieg, to nagrywam kolejną zimową jazdę. A czym? No to jeszcze zobaczymy, co tam będzie za sprzęt gotowy do jazdy. Tylko, no wiecie, jak nie będzie tego śniegu teraz przez 3 miesiące, to przez 3 miesiące tego filmu może nie być, ale łapki strzelajcie, jak tylko się nadarzy okazja, to ten film oczywiście wleci. Dobra, no to co, bierzemy się za odpalanie tego Simsona, bo chyba już tu troszeczkę za dużo gadam. Odpalamy.
Paliwo to ostatniego razu nie nalałem. Ostatnio jak już jeździłem, kto oglądał moje filmy, ten wie, że już ostatnio było <laughs> troszeczkę lipa z tym paliwem, ale to nic, zobaczymy zaraz, jak to pójdzie.
Dobra, jakoś odpalił, tylko kurde. Czemu on tak chujowo odpala? Ktoś mi powie? Nie wiem, może w sumie ten gaźnik być do dupy. Musiałbym się wreszcie za niego, kurde, wziąć w sumie. Jak przypierdolą mrozy i będzie mróz i nie będzie pogody na jazdę, czy nawet jak będzie duży mróz, to będziemy jeździć. Ale jak będzie więcej czasu teraz na takie rzeczy, to trzeba chyba do niego zajrzeć, tego gaźnika albo co, bo przecież to jest tragedia. Dobra, próbujemy jechać, zobaczymy. Zobaczymy, jak daleko czy w ogóle gdzieś zajedziemy, jak gdzieś zajedziemy, tak daleko. Simson, Snowride, 2K22. Dzisiaj będziemy się tu bujać po takich... A tam, kurde, oponka letnia się ślizga. Będziemy się bujać raczej po... Tu, po jakichś tam krzakach, po polach, a nie nigdzie po asfalcie, bo to... Asfalt jest ogólnie ładny, czarny, a tu chodzi, żeby Simsona przetestować. Gdyby było tak twarda, zmarznięta ziemia, to bym se tu wszędzie po polach śmigali elegancko. O kurde, ogólnie ten śnieg to już padł tu ze 2 dni temu, ale... I było go na pewno trochę więcej, ale kurde, nie jakoś tak nie miałem kiedy się zebrać, żeby nagrać tą jazdę. A dzisiaj sobie stwierdziłem, nie no. Trzeba się za to wziąć, bo za chwilę, tak jak mówiłem, może tego śniegu nie być. Oj. I za chwilę może też nie być jazdy, bo Simson zdechł. Halo, panie Simsonie. Pali. Nie wiem tylko dlaczego jest taki problem z tym pierwszym odpalaniem. Może po prostu, nie wiem, go zalewa czy coś po dłuższym postoju. Ciężko mi powiedzieć. Ogólnie fajnie jakby tak napierdoliło z metr śniegu. Ciekawe jakby ten Simson szedł w tym śniegu. O, teraz to ogólnie by się przydało Ogara 200 przetestować. Ale kurde, jeszcze jest nieposkładany. W przyszłym odcinku będziemy coś w nim na pewno składać. Czyli w sobotę. Ale to w sumie jeszcze nie jest nic pewnego, bo tak jak ostatnio mówiłem, troszeczkę u mnie ostatnio jest lipa z czasem na nagrywanie, na montaż, na to wszystko ogólnie na YouTube'ownie. I Ogar 200 nie wiem, prawdopodobnie będzie coś w sobotę, ale niestety nie mogę nic na razie obiecać, także może być także w sobotę, może być także za tydzień. No tam jeszcze troszeczkę jednak jest roboty, aczkolwiek chciałbym się z tym w miarę uwinąć, bo jak za chwilę napada jeszcze więcej śniegu, to trzeba będzie testować, kurde, będziemy mieli co? Na testy Ogar 200 po śniegu, Ogar 205 po śniegu, Komar 2351, Simson. Na upartego bym nawet Neosem mogli polatać, ale no Neosem to tak kurde, nie wiem jak on tam da radę po tym śniegu.
Na pewno Simsony i komarki będą szły lepiej jak ten Neos. Chociaż kurde, no różnie może być. Może być tak, że jednak Neosem będzie się jeździło najlepiej po śniegu. Nigdy tego nie wiadomo. No i też wam jeszcze teraz muszę powiedzieć, bo tam obiecałem wam, może nie obiecałem, ale chcieliście ten skuter, żebym wam tam jeszcze nagrał, tam, którego nie widzieliście. To znaczy widzieliście, on był tam w specjalu na 1000 subskrypcji, ale o tym skuterze nigdy jeszcze nic nie było na kanale. Tak, wiem, będzie to nagrane, bo wyraziliście taką chęć, że chcecie taki filmik, więc to będzie na pewno, ale kurde, ale jedziemy w pole. Ale musicie chwilę poczekać. Aż no może nie na lepszą pogodę, bo lepszą pogodę może być już ciężko, bo no bo jest listopad, jest jesień i zaraz może być ogólnie jeszcze gorsza tylko pogoda. Ale poczekajcie chwilę, taki odcinek na pewno będzie z tym skuterem, sobie gdzieś go przetestujemy w jakiś taki mniej deszczowy dzień, czy tam mniej śnieżny. Tam to będą emocje, tam to możemy rozwinąć nawet 35 km na godzinę taką prędkość, więc to nie będzie, to nie są żarty, to nie jest zabawka, trzeba się do tego po prostu przygotować jak należy, żeby sobie krzywdy tam później nie zrobić. Hamuję, już lecę bokiem. Wow, drifty. <laughs> Drifty Simsonem, Simson zdech, ja mu gaz, on zgas. Wiem, że niektórzy już sezony pokończyli, nie latają, a dla mnie sezon to się nie kończy. No, nie ma tak, że się sezon skończył, po prostu trzeba się po prostu grubiej ubierać, o i tyle. Taka jest moja opinia na ten temat. A tu wbijamy sobie, kurde, gdzieś na bagna może, bo tu jest bagno. No zobaczymy. Jak mnie wciągnie tu, albo jakieś dziki wypierdolą, to się zdziwię. Lepiej, żebym dzików tu żadnych nie spotkał. Nie, tu nic. Palimy gumę. Zobaczcie, ile dymu. Ale to oczywiście z wydechu, nie z gumy. <laughs> I wyskok. Ło, dupę mi podbiło, poczułem normalnie. <laughs> Jeszcze raz. Ale fajnie. Ale fajna górka na Simsona. Kurde, jak mi się uda gdzieś kamerkę jakoś ustawić, to wam pokażę to z perspektywy po prostu z boku. Najgorzej ruszyć. Kurde, no ewidentnie dupa leciała w powietrzu. Może gdzieś tu na płot umocuję tą kamerkę. Muszę spróbować. Jak umocuję tą kamerkę, to wam zaraz to pokażę.
Dobra, kamerka na razie się trzyma. Zobaczymy, czy w ogóle będzie się jeszcze trzymała, jak tu dojadę. Także co, ja lecę, oddam kilka skoków, a wy oglądajcie te moje popisy kaskaderskie. Oby nic się nie stało.
Dobra, teraz obczaiłem na kamerce, że coś tam widać, ale musimy tą kamerkę jednak tutaj bliżej jakoś ustawić. W miarę blisko, żeby to tak, żeby lepiej jednak to było troszeczkę może widać, jakieś tak, o. Może teraz będzie lepiej widać, oby teraz wyszło lepiej. Także co, jeszcze kilka skoków trzeba oddać. Oj, dobra, się normalnie zmęczyłem, kurde. Dobra, na tą chwilę niestety koniec głupot, chociaż pokatowałbym tu jeszcze tą górkę, ja jeszcze tu poskakał. Trochę bym sobie musiał brać większy rozbieg, to znaczy wyższa prędkość by musiała być, ale no nie idzie się rozpędzić po tym śniegu. A tutaj wam powiem, coraz pewniej się czuję i nie chcę sobie krzywdy zrobić, bo znając życie, jak się tak pewnie poczuję, to będzie lipa, ale jeszcze na pewno tutaj wrócimy, nie w tym odcinku, ale jak będzie kolejna jakaś jazda Simsonem, na pewno tutaj jeszcze przyjedziemy poskakać. A tak a propos skakania wam powiem, że ostatnio dosyć dużo latam KTM-em. Wiem, że już kiedyś was pytałem o takie filmy, czy chcecie, ale zapytam jeszcze raz. Czy chcecie oglądać może jakieś filmy z jazdy KTM-em, bo tak jak mówiłem, ostatnio dosyć sporo latamy tam krosikami, motorkami, jakieś tam KTM-y, Yamaszki i takie, no i takie ogólnie, wiecie, takie różne te motorki. Sobie latamy, coś tam mam nagrane, bym mógł coś zmontować, ale to jak w ogóle byście chcieli, także dajcie znać w komentarzu, czy taki film was by interesował, interesowałyby was takie filmy, a może byście chcieli też taki odcineczek, taka zimowa przyjażdżka KTM-em, właśnie po takich polach gdzieś sobie polatać, pogazować, o, takie góreczki, jakieś coś porobić, takie małe wyskoki KTM, chociaż dla mnie taki wyskok, no to wam powiem, że żaden wyczyn, ale kurde, może taki filmik też byście chcieli. Dawajcie znać w komentarzu, co tam byście chcieli oglądać. To znaczy, o, dajcie znać, czy chcecie coś z KTM-em, czy wrzucać takie filmy was zainteresują, czy nie. Dzisiaj to w ogóle chyba nawet nie wbiłem trzeciego biegu, cały czas tylko jedynka i dwójka, nie?
Kurwa, co za sprzęt. Teraz z górki nie chce zjechać? Nie, zjedzie. Ciekawe, czy podjedziemy pod tą górkę. Ostatni test w tym odcinku. Podjazd pod... No, na kamerce tego nie widać, bo ta górka, no, niby nie jest stroma, ale po tym śniegu, no wam powiem, że może być wyczyn. Nawet nie wiem, na jakim teraz biegu jedziemy, ale już czuję, że wjedziemy. Chyba. Trzeba dobrze kierownicą kontrować. No. Kurwa, nie wiedzie. Nie wjedziemy. Ale wiecie, ja chciałem tu wjechać bez pomocy, bez nóg. No bo jak się odepchnę, to wjadę, ale bierzemy jeszcze jeden rozpęd dłuższy. Na jakim my biegu tu? Na jedynce podjeżdżałem. No, chciałbym na dwójce, ale na dwójce tu może być za szybko i podejrzewam, że się wypier... Także nie wiem, czy jest sens kombinować, ale zakombinujemy, spróbujemy, spróbujemy. Nie no, teraz to już za bardzo jest zamulony. Rezygnujemy z podjazdu. Trzeba jeszcze raz go tu wkręcić dobrze od dołu. A, z dwusuwami. Nie ma tak jak KTM, lekko gazu i trochę na zbiornik? Łe tam. Bez problemu. I kończymy odcineczek tą góreczką. Już tu no po prostu nie wiem, no nie mogę ujechać. Ale to nie, że warunki tam na drodze, w sensie po tym co jeździmy, tylko warunki pogodowe, bo kurde tak jakiś coś leci z góry po oczach, że nic nie widzę. Oj, no i oczywiście na sam koniec zgasł. No i dobra, moi drodzy, po tej krótkiej dzisiejszej jeździe, krótkiej, aczkolwiek można by powiedzieć, że intensywnej, mogę stwierdzić, że Simsonem lata się na pewno lepiej po śniegu niż Ogarem 205. A czy to jest spowodowane tym, że Simson ma większą moc, czy spowodowane jest to konstrukcją, czy spowodowane jest to chociażby tym, że on jest cięższy, bo to też może być jakaś tam różnica. Ciężko mi na razie powiedzieć, on ma chyba nawet szersze koła, na pewno ma szersze koła, może to jest przez to, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, a może tak nie wiem, a może tak naprawdę to jest spowodowane tym, że nie ma aż tak dużo tego śniegu, chociaż Ogarem 205 też taki śnieg latałem, ale tym Simsonem zdecydowanie lata się lepiej niż Ogarem 205, to znaczy po śniegu tym się lata lepiej niż Ogarem 205 i w sumie ogólnie to też się tym lepiej jeździ, bo jest szybszy, <laughs> no także
Także no co by nie było, chyba pod każdym względem Simson jest kurde lepszy, no na to wychodzi, moi drodzy, no zresztą nie ma co się oszukiwać. Ale tutaj nic nie mogę faworyzować, bo może być tak, że kurde Simson stanie, czego bym nie chciał, a Ogarem 205 byśmy gdzieś tam dalej pojechali. No nie wiadomo jak to jest, jeszcze takich testów nie przeprowadzałem, ale tylko powiem wam, że jeszcze jakieś takie testy grubsze się szykują. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szykują się też grubsze tuningi, grubsze projekty, ale wiecie, ja bym chciał tu grubszy projekt zrobić, już tu siedzi w głowie, ale najpierw ty musiał Ogara 200 skończyć, a z Ogarem 200 idzie jak idzie. No raz jest taki czas, że mógłbym 3 odcinki wrzucić z nim w tygodniu, a nieraz jest tak, żebym jeden tylko w miesiącu wrzucił. To wszystko zależy jak to tam idzie i z czasem i z wszystkim. Nie będę wam tutaj zamulał. Jeżeli wam się spodobało, strzelcie oczywiście łapkę w górę. Jeżeli byście chcieli część drugą zimowych przygód, nie wiem, czy to będzie na Simsonie, czy na Ogarze 205, czy na skuterze, a może KTM-em, no to zostawcie 150 łapek w górę. Jeżeli będzie 150 łapek w górę, będzie to dla mnie taki znak, że chcecie drugą część zimowej jazdy. I oczywiście kolejna zimowa jazda będzie po prostu jak będą warunki, to znaczy jak będzie śnieg, no bo w sumie możemy latać też po mrozie, jak będzie minus tam 20 czy 30, to na pewno polatamy, ale no wiadomo, fajnie się w ogóle lata w tym śniegu, taki klimacik, no kurde. No i przypominam wam jeszcze, że na 3000 subskrypcji robimy sobie konkursik, także strzelajcie subskrypcje, strzelajcie łapki w górę, no i jeżeli wbijemy 3000 do końca 2022 roku, no to będą jakieś dodatkowe nagrody, nie wiem, czy to będzie kasa, czy narzędzia te, których ktoś tam nie odebrał, zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się potoczy. A na dzisiaj to wszystko, miło było, trzymajcie się i do następnego, cześć!